Nigdy nie prowokowali ludzi do agresywnych zachowań, co najwyżej do przeciwstawiania się agresywnym zachowaniom. I w momencie, kiedy zaczęło dochodzić do takich aktów zupełnie dla nas absurdalnej przemocy, zaczęło nam się to coraz mniej podobać, to znaczy granie koncertów. Nawet był taki swego czasu dość dobrze udokumentowany pogląd, że pojawiająca się wtedy fala skinheadów była sterowana sprytnie przez specjalistów z SB i oni rzeczywiście byli bezkarni i zaczęli nam rozbijać koncerty. To znaczy nie nam, w ogóle wszelkie koncerty. Ponieważ myśmy nie mieli wtedy żadnej kontroli, nie mogliśmy mieć żadnej kontroli nad tym, kto jest wpuszczany na koncerty, kto stoi na bramce i jak ta impreza się odbywa. Stwierdziliśmy, że nie ma sensu podtrzymywać tego błędnego koła i podjęliśmy decyzję o zaprzestaniu koncertów, zaprzestaniu grania koncertów i nie graliśmy chyba z 1,5 roku w Polsce.
Po przełamaniu tego impasu, jakim była taka wstępna blokada wobec zespołu, że właściwie firmy nie chciały z nami rozmawiać na temat wydania dużej płyty. Otóż po wydaniu tej pierwszej płyty przez Klub Płytowy Razem łatwiej już było rozmawiać z innymi wydawcami. Klub Płytowy Razem niestety musiał podpisać taki nieformalny pakt z cenzurą, że ta płyta nie ukaże się w większym nakładzie niż 5000 egzemplarzy. Wobec tego nikt nie mógł odkupić licencji od Klubu Płytowego Razem na to, by wydać płytę pierwszą, płytę Kolaboracja w dużym nakładzie. Dopiero kolejna płyta, nagrana przez Dezertera w Opolu i wydana przez Poljazz, mogła się ukazać w masowym już nakładzie i osiągnęła nakład bodajże 50 tysięcy egzemplarzy. To pokazywało głębokość rynku, jakie jest zapotrzebowanie realne na tego typu zespół. Oprócz tego udało nam się wydać kilka płyt na zachodzie. Poza pierwszą, Underground Out of Poland, wydaną w Kalifornii w końcu roku 87. Nastąpiły dwa wznowienia płyt wydanych w Polsce. Wszyscy przeciwko wszystkim i wkrótce potem Blasfemia.
Za pierwszym razem to nie było takie proste. W głowie czułem ból, a w sercu niepokój. Za pierwszym razem to nie było łatwe.
Ręka lekko drżała i chciało się żygać. Za pierwszym razem ucierpiały oczy, chociaż uszy i nos też musiały wiele zjeść. Za pierwszym razem, kiedy opadało ostrze, nie mogłem patrzeć i nie czułem się dobrze. Wrześni, jak to wrześni, czas wątpliwości szybko mija. Nie ma miejsca na myślenie, bo to się nie myśli, tylko zabija. Wrześni, jak to wrześni, czas wątpliwości szybko mija. Nie ma miejsca na myślenie, bo to się nie myśli, tylko zabija. Wrześni, jak to wrześni, czas wątpliwości szybko mija. Nie ma miejsca na myślenie, bo to się nie myśli, tylko zabija.
Zespół Dezerter był często jedyną polską grupą rockową, jaką kojarzyli młodzi ludzie w połowie i w końcu lat 80. poza granicami naszego kraju. Stało się tak z kilku powodów. Po pierwsze, Dezerter pojawiał się na kilku składankach wydanych na zachodzie. Po drugie, płyta Dezertera, jeszcze ta czwórka, wydana przez Tompress w 1984 roku, stanowiła świetny towar zamienny. Mnóstwo ludzi wysyłało tę płytę na zachód, uzyskując w zamian zachodnie płyty bardzo poszukiwane wtedy w Polsce. Dlatego też nie było kłopotem uzyskanie zaproszenia ze strony czy to Finów, czy to Niemców, czy Holendrów po to, żeby Dezerter mógł odbyć regularną trasę na zachodzie. Problemem było uzyskanie paszportów i wiz. Paszporty to była kompletna miazga. Chodziło o to, że nikt z członków zespołu nie miał uregulowanego stosunku do służby wojskowej. Wobec tego za każdym razem trzeba było uzyskiwać pozwolenie właściwej komendy uzupełnień, czy jak to się tam nazywało. I często niestety nie udawało się tego zrobić. Wreszcie jednak przełamaliśmy ten impas i Dezerter szczęśliwie odbył kilka rzeczywiście świetnych tras. Najpierw trasa fińska, zakończona noclegiem w środku grudnia w wieży, w dzwonnicy pozbawionej okien. I potem już prawdziwe, regularne trasy, często z amerykańskimi zespołami, po Niemczech, Holandii, Francji i Szwajcarii.
Dotarliśmy nawet do Kijowa na jakiś dziwaczny festiwal. Ale najpiękniejszym chyba momentem i ostatnim akordem mojej współpracy z Dezerterem była trasa koncertowa po Japonii. Zespół wyjechał tam na zaproszenie japońskiej grupy Stalin, najstarszej punkowej grupy japońskiej, i odbyliśmy regularną trasę po Japonii jako pierwszy zespół z Europy Wschodniej. 4 koncerty, w tym jeden na festiwalu, który miał upamiętniać runięcie muru berlińskiego. Był to czerwiec i lipiec roku 90.
Po trzecie, są dla mnie absolutnym ewenementem, bo nigdy nie uciekali w modę. Mają absolutnie własne zdanie. Ostatnimi laty wszyscy tak zwani niezależni odlecieli w taniutki i dyskretnie popierany przez mass media antyklerykalizm. I to jest kolejny konformizm. A Krzysiek po prostu zapytał się, o co temu kolesiowi chodzi, gdy Urban próbował finansować antyklerykalne koncerty. Dezerter, mimo że ma swoje zdecydowane zdanie na temat religii, jest po prostu uczciwy, niekoniunkturalny. W końcu nie ma znaczenia, kto ci wtyka, żeby tobą kręcić. I po czwarte, są oni dla mnie tym bardziej absolutnym ewenementem, że choć się właściwie nie zgadzamy co do żadnej sprawy, ze spraw najważniejszych, takich jak kara śmierci czy inne, ale dezerter niesie ze sobą tak czyste energię, że Brulion, w którym zamieściliśmy w ciągu 8 lat jedynie dwa teksty, wydał im książeczkę. I z tej książeczki chciałbym jedno zdanie. Jest taki ich tekścik bzdury, który brzmi tak. Głupi ludzie wierzą w głupie bzdury, mądrzy ludzie wierzą w mądre bzdury.
Głupi ludzie wierzą w głupie bzdury, mądrzy ludzie wierzą w mądre bzdury!
Każdy powinien robić to, co chce i to, co lubi, pod warunkiem, że nie wyrządza krzywdy drugiemu. I to jest jakieś jedyne założenie działania, czy jedyne założenie wolności człowieka. Natomiast ja nie widzę jakiegoś rozwiązania globalnego w obecnej chwili, jakiegoś specjalnego ustroju, który by załatwiał sprawy sprawiedliwości na świecie, bo myślę, że to jest niemożliwe. Ale są grupy ludzi, które się same organizują, nawet w ramach tej sytuacji politycznej, jaka jest na świecie w tej chwili, i sobie doskonale radzą same. Nawet są takie próby podejmowane z tworzenia takich wspólnot, które nie używają pieniędzy do załatwiania potrzeb życiowych. Po prostu jest sieć wymian. Tu dużo by się na ten temat rozwodzić, ale sieć wymiany towarowej czy usługowej, gdzie ludzie obywają się bez pieniędzy i to się udaje.
Od początku lat 90., kiedy zmieniły się warunki w naszym pięknym kraju, nastąpiły lepsze możliwości w związku z organizowaniem koncertów. Można już było robić normalne trasy i zrobiło się o wiele więcej miejsc do grania. Oczywiście związane to było z tym, że ofensywę podjęli młodzi ludzie, którzy w różnych ośrodkach